Marta Nawrocka ponownie zwróciła uwagę internautów swoim eleganckim stylem. W najnowszym nagraniu, promującym międzynarodowy kiermasz dobroczynny SZOM, pierwsza dama wystąpiła w bordowej sukience z kolekcji Izabeli Janachowskiej. Kreacja w odcieniu głębokiego bordo, o klasycznej linii i subtelnych detalach, natychmiast zachwyciła widzów. Sukienka, model Veroune za 549 zł, szybko stała się jednym z najczęściej komentowanych elementów nagrania. Pod filmem posypały się komplementy. Piękna ta sukienka. Fantastycznie pani w tym kolorze. Wspaniała akcja i wspaniała stylizacja. Jednak stylizacja to tylko część przekazu. W nagraniu Marta Nawrocka ogłosiła, że objęła patronat honorowy nad Międzynarodowym Kiermaszem Dobroczynnym SZOM i serdecznie zaprosiła Polaków na to wydarzenie. Podkreśliła, że kiermasz to nie tylko miejsce zakupu wyjątkowych upominków z całego świata, ale przede wszystkim okazja do realnej pomocy dzieciom, seniorom, osobom z niepełnosprawnościami i potrzebującym wsparcia. Zaprosiła wszystkich na 7 grudnia na Stadion Narodowy, zachęcając, by podarować innym odrobinę nadziei. Nagranie wywołało poruszenie w sieci, zarówno ze względu na stylizację, jak i zaangażowanie pierwszej damy.